No jak tam? Klasyk temat. Wszystkie kobiety lecą na pieniądze. Ja z tą teorią już na wstępie mówię, że się nie zgadzam. Uważam, że jest chuja warta. Ten filmik dedykuję mojej niezwykle licznej damskiej części widowni, która wynosi aż 0 osób. Już kiedyś się nagrałem inny filmik, gdzie broniłem inteligencji kobiet, bo jest ten mit, że mężczyźni są bardziej inteligentni niż kobiety, bo grają, bo lepsi szachiści są mężczyznami, tak? I nie wiem, co ten argument wnosi, jeżeli 10 razy więcej chłopów gra w szachy niż kobiety, no to tak jakby mają 10 razy większą szansę na to, że trafią jakiegoś wybitnego gracza. No ale dobra, ludzie od zawsze lubią szukać dziury w całym i znaleźć jakiś z dupy powód, żeby poczuć się lepszym. Biały będzie twierdził, że jest lepszy niż czarny, dlatego że jest biały, tak? Facet będzie lepszy, twierdził, że jest lepszy niż kobieta, bo jest facetem. Dla mnie taka postawa jest karygodna. Mówię o tym dlatego, że na moim kanale pojawiają się czasami komentarze. Ja mam filmiki o byciu singlem po 30 na tym kanale. Jest ich... Jeden ma dokładnie taki tytuł, ale są jeszcze kilka innych o relacjach damsko-męskich i generalnie mój styl życia polega na tym, że ja mieszkam sam, spędzam czas sam. Znajomi z reala, z jakimi utrzymuję kontakt, nie mieszkają już na Śląsku, więc tak naprawdę nie widuję się z nimi prawie nigdy, bo musiałbym gdzieś jechać albo oni muszą przyjść do mnie. I większość ludzi, z którymi utrzymuję kontakt, moich znajomych, poznałem przez internet. W taki sposób żyję. Ten aspołeczny tryb życia również tyczy się właśnie relacji damsko-męskich, bo mi są one zwyczajnie do niczego niepotrzebne. I o tym były między innymi tamte stare vlogi. Natomiast tamte stare vlogi w skrócie, żeby się nie powtarzać, były o tym, że gdy jesteś z kimś i mieszkacie razem, mieszkacie na małej przestrzeni, bo zakładam, że nie będziecie mieć wielkiego domu, bo kogo na to stać, a już na pewno nie mnie, a zakładam, że jakbym był z kimś, to raczej to by nie była sławna modelka czy aktorka, tylko pewnie również ktoś, co tak samo jak ja jest popychadłem w korporacji za psie pieniądze i byśmy mieszkali na jakimś wynajętym kurwidole, tak jak teraz mieszkam, tylko żebyśmy wynajęli powiedzmy ciut większe, bo jest nas dwóch. I jeżeli zamkniesz ludzi na małej przestrzeni, to prędzej czy później pojawią się kłótnie, chyba że to są już najbardziej pogodni, najbardziej pasujący do siebie ludzie, którzy po prostu pasują do siebie jak, nie wiem, jak dwie krople wody czy cokolwiek. To się prawie nigdy nie zdarza i kłótnie w mojej opinii są nieuniknione. W związku z tym, według mnie, Pozytywy wynikające z relacji damsko-męskiej są niestety przewyższane przez negatywy. Według mnie tych negatywów jest więcej. Jak na przykład jeżdżenie na jakieś spotkania z teściami, czy imieniny ciotki, czy inne takie pierdoły, żeby poznać się w rodzinie, czy robisz po prostu rzecz, na którą nie masz ochoty, no bo jesteś z innym człowiekiem, a ten człowiek jest inny i on czasami od ciebie chce czegoś, czego ty byś normalnie samemu nie robił i odwrotnie. W skrócie, problemem nie jest ani kobieta, ani mężczyzna, problemem według mnie jest związek. Ja nie prowadzę żadnych statystyk, tak, wśród ludzi, których tam poznałem na przestrzeni życia, żeby stwierdzić, czy częściej kobieta jest winna w związku, czy częściej mężczyzna jest winna w związku. Według mnie to nie ma żadnego znaczenia. Kobieta według mnie częściej będzie walić fochy, tak, ale no facet może najebany wracać do domu po prostu, może nie wiem, rzucać skarpety na podłogę zamiast do kubła na pranie. Także no dywagacja na temat tego, kto jest bardziej winny, nie ma sensu. U mnie właśnie na kanale pojawiają się komentarze w stylu, nie na zasadzie, że no zgadzam się z tobą, że no mieszkam też sam, żyję sam i mi się tak podoba, kiedyś tam z kimś byłem, ale no nie wypaliło. Albo nie, nie zgadzam się z tobą, rodzina, żona to są zajebiste sprawy. Paradoksalnie takich komentarzy jest mało, tylko na zasadzie no wszystkie kobiety to dziwki, wszystkie kobiety lecą na kasę, już nigdy z nikim nie będę, bo mnie wydoi tylko z pieniędzy. Nie udał ci się związek z jakichś tam przyczyn, niezależnie od tego, czy bardziej byłeś ty winny, czy ona, no to kończysz ten związek, tyle. Wiadomo, że są, nie wiem, 60-letni znani ludzie, czy jacyś biznesmeni wiążą się z 25-latką. Wiadomo, że ona nie leci na niego, tylko leci na jego pieniądze, tak? W 90%. Może te 10 widzi, powiedzmy, nie miało ojca i widzi w tym dojrzałym mężczyźnie takiego ojca, tylko że to jest taki kurwa ojciec, z którym idą do łóżka, więc to tak nie do końca ojciec. Nie wiem, co przechodzi przez myśl kobiet, które zakochują się w dwa razy starszym chłopie, nie mam pojęcia. Natomiast w stanowczej większości no będzie to rzecz jasna polecenie na pieniądze, tak? Ale to mówimy w przypadku jakichś biznesmenów czy celebrytów wiążących się z kimś tam, a nie normalnych ludzi, którzy idą do roboty i zarobią, nie wiem, 4000 zł czy 5000 zł, tak? Jak przeciętny człowiek w Polsce gdzieś tam zarabia. Albo jeszcze mniej, kurwa, jak tam tyra na produkcji czy na magazynie, to już w ogóle. 3000 do przodu. Ostatnio miałem rozkminę na temat OnlyFans. To jest taka strona dla niewtajemniczonych, gdzie
Gdzie kobiety się rozbierają na żywo przy kamerce internetowej i jakieś typy na czacie wypisują farmazony i dają im napiwki.
Według mnie, no ja szczerze podziwiam kobiety, które wybierają taką ścieżkę kariery w cudzysłowie i pokazują dupę na takich stronach i zarabiają na frajerach pieniądze. Bo jak masz iść, strzelam, tyrać do Biedronki za 3,5 tysiąca złotych, czy za ile tam się zarabia, czy pójść gdzieś i być popychadłem korporacji, czy jakimś księgowym, a No to są wszystko potrzebne prace, to są pożyteczne prace. Jak dobrze wyglądasz i możesz się rozebrać i pogadać jakieś głupoty do mikrofonu i ludzie będą ci wysyłać żetony, pieniądze, czy co tam się wysyła, tak? Subskrypcje za to, że ty im pokażesz stópki i powiesz do nich hi, I would love to see your cock inside me, czy kurwa nie wiem, jakieś tego typu cringe'owe teksty i kasa leci, no to aż żal byłoby z tego nie skorzystać. Bo czego tu się wstydzić? Ludzie idą jako telemarketer i dzwonią po obcych ludziach i budzą ich po nocnej zmianie. Niczemu to nie służy. Próbują im sprzedać coś, czego ci ludzie nie chcą, budzą ich i ich wkurwiają. Porównajcie sobie to do takiej usługi, która akurat jest potrzebna, bo skoro ktoś to ogląda i skoro ktoś za to płaci, no to widocznie jest to potrzebne. I ja nie rozumiem, jak można być takim kurwa przegrywem, żeby płacić za takie coś. No jest kurwa tyle sposobów, żeby kogoś poznać. Na imprezie, w robocie. No w robocie to jest słaby pomysł, bo potem jak nie wyjdzie związek, to jest trochę przypał, ale większość ludzi tak pracuje fizycznie, więc pracę fizyczną to sobie możesz na pstryknięcie palca zmienić, więc to nie będzie aż taki przypał. Gorzej jak tam, nie wiem, jak jesteś lekarzem i się zakochasz w pielęgniarce, to to będzie trochę przypał, ale jak jesteś jakimś tam typem, co robi na magazynie czy na produkcji, to idziesz gdzie indziej. A nawet jak robisz w takiej pracy jak ja, to też zmienisz taki zakład, to to nie jest żadna praca marzeń znowu, więc na upartego w pracy też możesz zaryzykować jak chcesz. Ludzie poznają się na imprezach, nawet przez tego pierdolonego Tindera. Sytuację, taką historię znam znajomy z Reala. Pomagał szukać obcej kobiecie klucze, gdzieś się zgubiła, siedziała na ławce i zgubiła i nie wiem, czy to on sam jej zapytał, czego ona szuka, czy ona go poprosiła jako przechodnia. W każdym razie pomógł znaleźć jej te klucze, potem się umówili i byli ze sobą. Więc nawet w takiej sytuacji z nieznajomym na środku ulicy można się z kimś poznać. Nie wspominając już o tym, że jak się nie chcesz z kimś poznać, to zawsze zostaje ci po prostu pójść na dziwki, żeby poruchać. A wy pomimo tych wszystkich możliwości wybieracie pornografię, ale za pieniądze, nie darmową. <laughs> Kurwa, tak? I płacicie kobietom, które tam właśnie gadają, tylko co powiem na tym OnlyFans, pieniądze, żeby wam pokazała dupę, gdzie możecie wejść na dowolną stronę i zobaczyć 100 tysięcy tego typu materiałów za darmo. Kobieta, która się czymś takim zajmuje, po prostu wykorzystuje swoją sytuację. Mogłaby pójść gdzieś, gdzie indziej, ale być może nie ma kwalifikacji, żeby robić coś równie dobrze płatnego, a może po prostu tego nie chce robić, bo jest to za trudne, zbyt stresujące. A tu se siedzi w domu, pierdoli kocopoły, pokaże pośladek, pokaże palce u stópki i kasa wpada.
Więc no tak naprawdę ja wciąż uważam, od wielu lat to powtarzam, że znacznie prościej jest znaleźć głupiego faceta niż głupią kobietę. Jak weźmiesz 100 kobiet z ulicy i 100 mężczyzn z ulicy, to gwarantuję, że wśród tych losowych ludzi więcej będzie przyjebanych facetów. Dla mnie problemem jest związek, mieszkanie wspólne z kimś, jeżdżenie na jakieś obiadki do teściów. Natomiast nie jest dla mnie problemem kobieta. Wolny związek, jak mieszkacie osobno, nie macie dzieci, coś pięknego. Tyle, co mam do powiedzenia. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkie moje wierne fanki w liczbie wynoszącej 0. Całuski.